Do jeziora wjeżdżamy, Szymon. Jestem.
O ja pierdzielę.
Jesteś, tu już jest płytko, tu już wyjedziesz.
O kurna, ale gnój mam.
Gazu. No i dobra.
O ja pierdzielę.
Dobre. Lecimy. Tu jest z lodem. Dawaj.
A tu miałeś drogę przecież. Z tej strony. I to sucha.
O, ale super.
Ale zobacz, jak na tej mazi jest, to tra- kontrola prawie żadna.
Przejechałeś?
Tak.